Złom, dobry wieczór. Max wyprowadził mnie na spacer, więc dogrywam. Właściwie to będzie druga część chyba filmu, który był poprzednio, ponieważ skończył się nagle. Jest koło dziewiętnastej godziny. Jesteśmy w Cieszynie i spauzuję i włączę się tam, gdzie jest jaśniej może, bo tu ciemno, nic nie widać. Maksuś, chodź, idziemy. Tu jest trochę jaśniej, latarnie ładnie świecą, śnieżek ładnie sypie, a ja na spacerze dotleniam się. Ostatni mój filmik, który nosi tytuł Skarby dnia wczorajszego, w nawiasie i dzisiejszego, został przerwany brutalnie. Pod koniec była tam jeszcze jedna scena. Miałem spauzować i jeszcze jedną scenę nagrywałem i byłem pewien, że ta scena normalnie jest gdzieś tam i film jakby załadowałem, ale potem się okazało, że tej sceny nie ma. Już kiedyś wspominałem na moim kanale, że Pana Boga nie widać, ale widać efekty Jego działania. No i raz Wam wytłumaczę, o co chodzi z tą sceną, dlaczego jej nie ma. Ponieważ tam składałem życzenia. Życzenia niezgodne trochę z moim sumieniem. A tu, tu idziemy, Maksuś, powoli? Chodź, idziemy tutaj na dół, no. Tu powolutku, no, tylko powoli. Ponieważ ja nie stoję za tym, co teraz się dzieje. Ani tego nie wspieram. Nie wspieramy tego z żoną. Powoli powiedziałem, bo się wywalimy. <clears throat> Dlatego nie ma. Nie ma tej sceny, moi drodzy. Muszę zmienić rękę. Będzie trzęsło obrazem, uwaga. O, rękę, dobra. Idziemy. Nie zgadza się to z naszymi wierzeniami. To, co się dzieje teraz, jest to już ogólnoświatowe zjawisko zakupowe. O tak powiem. Ogólnoświatowe zjawisko zakupowe. Święto handlu.
I wiecie, rozumiecie. No i więc nie było tych życzeń, ale to nie oznacza, że nie będę wam życzył dzisiaj. Będę życzył. Tylko pójdziemy kawałek dalej. Mój pies, on się wychowywał na podwórku, wiecie. Mieszkaliśmy kiedyś w domu. Wynajmowałem dom spory dość i ze sporym podwórkiem i on sobie tam biegał bez smyczy. No i teraz ma taki etap w życiu, że musi chodzić na smyczy i nie jest do tego przystosowany. No. <laughs> Wącha gdzieś. Nie umie chodzić na smyczy po prostu. Ja muszę cierpliwie to znosić. No i znoszę to. Nie mam, nie mam innego wyjścia. No więc <clears throat> w związku z tym, że jest dzisiaj sobota, dwudziestego trzeciego grudnia, chciałbym życzyć wszystkim moim widzom <clears throat> miłej niedzieli. O tak, niedziela to jest dzień, w którym się odpoczywa. Filmów się nie nagrywa, przynajmniej u mnie na kanale filmów się nie nagrywa. To jest dzień, w którym się odpoczywa. Oczywiście wcześniej nagrywałem, ale przestałem. Zmieniłem. Lubię zmiany, wiecie, i z tego jestem znany, że lubię zmiany. Zmiany też zdania oczywiście, bo tylko krowa nie zmienia zdania, tak? <clears throat> Oczywiście jest to brane za, za, za coś złego, nie? W moim przypadku, no ale... No bo tak już chyba jest, no. Cokolwiek nie zrobię, to jest to coś złego, prawda? Także życzę Wam wszystkim miłej niedzieli, spokojnej. Ja jutro idę z moją żoną do zboru, ponieważ jestem chrześcijaninem i uczęszczamy do zboru, gdzie śpiewamy pieśni, potem kaznodzieja wygłasza kazanie, no i pod koniec znowu jest śpiewanie, często w ręce klaskanie, a ja przyznam się Wam, na tamburynku tam gram, także kupiłem sobie tamburynko pewnego dnia, ponieważ odczułem, żeby, żeby grać w naszym zborze na tamburynku. Kiedyś byłem, jak byłem młodym chłopakiem, nauczyłem się grać na perkusji. No i byłem perkusistą w takich zespołach, wiecie, garażowych, gdzie mieliśmy z kolegami zespoły takie, <laughs> wiecie, grało się taką muzykę ostrą, szybką, nie? No i tak postanowiłem to, co mam, wykorzystać dla chwały Bożej, nie? No i na tamburynku gram sobie w zborze.
Także jutro znowu będę grał. Może kiedyś Wam nagram taki filmik krótki, jak gram na tamburynku w zborze. Chcielibyście? Napiszcie w komentarzu. A tymczasem jeszcze raz życzę Wam wszystkim miłej niedzieli. Idę sobie na spacerek z Maksem. No i będę Wam składał życzenia trzydziestego pierwszego grudnia z okazji Nowego Roku, ponieważ to jest dobra okazja, nie? Zmienia się rok, można sobie coś postanowić i trzymać się tego roku nowego. No i, i tak <clears throat> będą wtedy strzelali. Może nagram, jak będą strzelali. Zobaczymy, moi drodzy. Auto mam nie unieruch- na razie unieruchomione. Koło jest uszkodzone, coś z oponą chyba i, i nie będę jeździł. Przez ten wolny, przez te dni wolne teraz, o ja to tak nazywam, czas wolny od pracy. Będę w domu robił kabelki, wiecie, jest ciepło w domu, na ławie postawię, na ławie i madełko sobie postawię i będę kabelki obdzierał. Będę miecie zbierał. Także miłej niedzieli, spokojnej Wam życzę. No i chyba zakończę tymi życzeniami, bo już mi ręka z zimna grabieje. Pies się z tego śmieje, bo on jest ofutrowany, jemu tam zimno nie jest. On by cały dzień, jakby mógł, to by spędził na dworze, ale niestety nie może. No ale dzięki temu, że mam psa, to dotleniam się i ja. Także wszystkiego dobrego zawodowego. Przez ten wolny, przez ten okres wolnych dni nie będę nic nagrywał. Dopiero, czekajcie, poniedziałek, wtorek jest wolny, nie? Dopiero zobaczymy się w środę. Zapraszam Was wtedy na nową przygodę. Przygodę złomową na pewno. Może w piwnicy coś rozkręcimy, zdemontujemy. No bo auta na razie nie użyjemy, także miłej niedzieli dla moich widzów jeszcze raz, po raz czwarty chyba. Życzę Wam spokojnej niedzieli i do zobaczenia w środę. Maksuś, musimy zakończyć. Zakończam widokiem na mojego psia. Psiunio, Pesio, Maksuś, her. On chce iść na, na spacerek dalej. Dobra, no to idziemy.